No wielka przyjemność, że tylu dzieciaków, tyle dzieciaków zjechało się do Łodzi tutaj, żeby wspólnie z Akademią Widzewa rywalizować na, na boiskach na Łodziance. Ponad, grubo ponad setka dzieciaków dzisiaj z całej Polski, także mam nadzieję, że zapamiętają Widzew dobrze, bo na pewno ten projekt Akademie Klasy Ekstra to coś, co, co warto podkreślać i wyróżniać i cieszymy się, że, że w tym roku też zawitał do, do Łodzi w związku z tym, że w tej ekstraklasie jesteśmy. Chcemy zarażać tą widzewskością też te dzieciaki, które, które przyjeżdżają z całej Polski, z regionu, no bo dzisiaj trenują wspólnie z Akademią Widzewa, a, a za tydzień pewnie będą również na, na meczu, także chcemy, aby ten, ta społeczność widzewska się, się krzewiła, się, się cały czas powiększała.
Zdecydowanie. To po pierwsze buduje prestiż naszego klubu, bo nie ma co ukrywać, te kilometry, które musieliśmy pokonać, też są wyzwaniem. Dla chłopców to jest ogromna frajda i przyjemność przyjechać do Łodzi, do dużego miasta, do klubów z ekstraklasy. A poza tym to zawsze coś nowego, bo przeważnie gramy tylko w ramach rozgrywek związkowych, więc nowe wyzwania, nowe okoliczności, coś naprawdę fajnego. Ekscytacja jest duża. W momencie, kiedy przejeżdżaliśmy choćby obok stadionu Widzewa, podniosła się wrzawa w, auto, w autokarze, więc widać, widać, że przyjechaliśmy zupełnie z innego ośrodka i to jest wielkie przeżycie, ale tym bardziej się cieszymy, że możemy tutaj być.
Gramy w Faninio. Boisko jest wyznaczone na cztery bramki. Na dwie bramki atakujemy, dwie bramki strzelamy. Jest wyznaczona strefa, z której można strzelić. Zawodnicy są ustawieni generalnie na całym boisku, ale asystę mogą wykonać tylko ze strefy środkowej. Muszą podać do zawodnika, który znajduje się w strefie ataku, żeby mógł zdobyć bramkę.
Właśnie jak tylko się dowiedzieliśmy, dostaliśmy oficjalne zaproszenie tutaj właśnie z Akademii Widzewa. Od razu wiedzieliśmy, że musimy tutaj przyjechać, bo fajnie zobaczyć zupełnie inne zespoły, inne dzieci, zmiana województw i tak dalej. Też wiecie, w sumie pod to, żeby też inaczej dla nas trenerów, żeby zobaczyć, jak jest w innych związkach, jak to wygląda w innych województwach, więc naprawdę dla nas mega fajna i wycieczka, ale i też i lekcja dobrej piłki.